Dzień dobry Państwu, Krzysztof Cugowski. Chcę zachęcić Państwa do włączenia się do zbiórki Zanurzeni w Miłości prowadzonej wspólnie z Caritas Archidiecezji Lubelskiej.
Jej celem jest zebranie środków na zakup respiratora do nowo powstającego oddziału zakaźnego w szpitalu neuropsychiatrycznym na ulicy Abramowickiej w Lublinie.
Na stronie zanurzeniwmilości.pl można zrzucać się na respirator potrzebny dla podopiecznych szpitala psychiatrycznego na Abramowickiej.
Wystarczy wejść na stronę www.zanurzeniwmilości.pl, przekazać darowiznę przelewem lub korzystając z linków do szybkich płatności. Tak zgromadzone środki w całości będą przeznaczone na zakup respiratora dla szpitala w naszym mieście.
Promuj tę akcję, zachęcaj do wsparcia naszej inicjatywy swoich znajomych, rodzinę, współpracowników i innych ludzi, z którymi masz kontakt. Użyj maili, komunikatorów, portali społecznościowych i telefonu.
W tych trudnych dla wszystkich czasach apeluję o jedność i otwarcie serc.
Zachęcam serdecznie. Krzysztof Cugowski.
Bądźmy razem. W jedności siła. Ksiądz Mirek Ładniak.
Jeżeli możecie, wspomóżcie tę ideę. Serdecznie pozdrawiam. Łukasz Jemioła.
Gorąco zachęcam, w obecnej sytuacji trzeba pomagać. Weronika Gawlik.
Zachęcam do wzięcia udziału w akcji Tomek Lenart.
Bądźmy w tym czasie razem, zanurzeni w miłości. Ksiądz Wiesław Kosicki.